Witam serdecznie. Odebrałem przed chwilą paczkę od Anety. Kanał Mini Camper Maxi Life. Zapraszam, zobaczcie, jak Aneta tańczy foxtrota i jaką ma kolekcję płyt winylowych. Tak wydaje mi się, że wiem, co tu jest w środku, bo już Aneta mi pisała, czy nie chce elementy z drukarki. Zasilacz nawet. 3 A 18 V. Takie oto rzeczy. Coś mi tu wypadło. Wiem, bateria. Bateria jest od laptopa. To była drukarka. I ta drukarka... Kurczę, ona ma jakieś pamięci w środku? Też ciekawa sprawa. Też ciekawa sprawa. To mi się wydaje, że to był jakiś 12, czyli 3 ampera. O, to jest fajny. To jest fajny zasilacz. Szkoda, że Aneta obcięłaś kable. No ale ja sobie z tym poradzę. Silniczek. Tu jest fajny silniczek. Kondensator. Kondensator. To coś chyba mikrofalówka. Wydaje mi się. Wyświetlacz. Wyświetlacz, wyświetlacz. O, wyświetlacz może być fajny. Ciekawe, czy uda mi się go uruchomić. Na pewno się przyda. Co tu mamy? To na pewno drukarka. To też jest Aneta, tutaj miedź w środku. Pokażę Ci później, jak wyciągać miedź z takich rzeczy. I tu też jest miedź, to. Tu są elementy miedziane.
Na tych elektromagnesach. <clears throat> I tu mamy złącze. Dobra. Tu jest drukarka na pewno. Zasilacze. Te rzeczy. O, i tutaj są fajne, fajne rzeczy, które mnie bardzo interesują, czyli te tranzystory. Zobaczcie, tutaj są tranzystory na radiatorach. Chociaż to w zasadzie nie jest tranzystor, to jest... To na przykład to jest zasilacz, to 5-woltowy. Nie będę wam mówił co, jak, gdzie, kiedy się wykorzystuje, ale no ale są elementy, które są przydatne, bo na przykład z tej płyty indukcyjnej te tranzystory i ten mostek prostowniczy, to one mi będą potrzebne. Wiadomo, że też trzeba je sprawdzić, czy to jest poprawna, czy to jest po prostu sprawne, ale z tych tranzystorów zrobię przetwornicę, jeśli są sprawne. Przetwornicę z 12 na 20, na 230 V. Jak znajdę wszystkie elementy, to zobaczycie na drugim kanale, jak robię przetwornicę. Taką co najmniej 500 W. Tylko muszę znaleźć odpowiedni transformator. I także tu z tych elementów, z tych tranzystorów można jeszcze te elementy po prostu wykorzystać w ten sposób. O, jeżeli są długie końcówki, tu nie trzeba nic lutować, tylko precyzyjne obcinaczki. I to po prostu jest do wykorzystania, taki tranzystor. A uwierzcie mi, taki tranzystor kosztuje więcej, jeśli ktoś wie i jeśli wiecie, gdzie go zastosować, to kosztuje więcej niż kilo miedzi spokojnie. <clears throat> Także to kilo miedzi do niektórych tranzystorów to jest naprawdę mostek prostowniczy. Także tu już mam na przetwornicę, tylko sprawdzę te elementy. To jest jedną rzecz, którą będę robił. Tutaj wiadomo, tak samo są elementy fajne do wyciągnięcia. Może nie tak duże tranzystory niż te, co odkręciłem, ale są. <clears throat> To jest jedna rzecz. Ta żarówka tutaj, <laughs> zobaczcie, 200 zł ta żarówka. W hurtowni, aż nie wierzyłem. Z Ten sprzedawca mówi do mnie, że pierwszy raz widział taką żarówkę. Zaraz postaram się jeszcze odkręcić, bo tu widzę, są jakieś śrubki. Może tu jest jakiś zasilacz jeszcze do tej żarówki. Coś na zasadzie bezpiecznika czy dławika. I teraz tak, rozkręciłem ten zasilacz do żarówek. No tu faktycznie jest uszkodzony, ścieżka wypalona. Radiator już jest do radiatorów na odzysk. To resztę do wyciągnięcia, te miedziane elementy to sobie zostawię. Obudowa do plastiku. Tu mosiężne takie końcówki. I tą żarówkę jeszcze zobaczyłem, która kosztuje 200 zł. Tu ma jakiś, nie wiem, jakiś taki przeciwzakłóceniowy filtr. To też sprawdzę, czy on czasami nie jest uszkodzony, a żarówka jest sprawna i może czasami świecić. Także to też. No a jak nie, no to tu jest potężny radiator z tyłu w tej żarówce, chcę wam powiedzieć. Też się mocno musiała nagrzewać. Dobra, jeszcze raz dzięki Aneta za płytki. Pozdrawiam. Za niedługo u mnie konkurs na 400 subów. Oglądajcie, subskrybujcie. I coś fajnego, jakieś narzędzie będzie do wylosowania. Czy to będzie nóż, czy to będzie co innego, to za niedługo się dowiecie. Dobra, pozdrawiam, wszystkiego dobrego.